<laughs> Nasz klient naćpany. Nasz klient naćpany.
Nie, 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 to są chuje, wiesz, to po prostu nawet...
Na, nasz, nasz klient, nasz pan. <laughs> Nasz klient, nasz pan.
Dzień dobry.
Ty, nasz klient, nasz pan.
Dobrze, dobrze, dobrze. Proszę pana, ma pan stolik dla dwóch osób?
E, nasz klient, nasz dwa pani.
Wspaniale. Ten stolik jest wolny, tak?
E, sypki.
Chodzi mi o to, czy ktoś tu siedzi.
Nie.
Czyli można.
Można, można.
Bardzo dobrze. Jurek! Chodź, jest stolik.
Idę, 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 idę. Dobrze, wiesz, bo... Głodny... Kurczę.
Nasz klient, nasz pan.
Głodny jestem jak wilk, jak była kuchnia. Dobra.
Ładna pani.
No to jest ta słynna chińska restauracja.
Tak, to tu.
Tłoku nie ma. <laughs>
piętnaście lat mnie tu nie było, ale trochę się pozmieniało.
Nie wszystko. Nie wszystko.
E, proszę pana, chcieliśmy coś zjeść, ale tak naprawdę na, na szybko, nie?
Na szybko to chleb.
A nie ryż?
Ryżu nie ma.
O, zaczęło się. Chińska restauracja i nie ma ryżu.
Nie, nie ma ryżu, bo były y, rekolekcje.
Jakie rekolekcje?
Kuchenne.
Chyba kuchenne rewolucje.
Rewolucje!
Tak.
Rewolucje! Duża pani blondyna Godzilla! Aaaa! Ona, ona, ona mówi, ona mówi, że y, rys, fuj, fuj, fuj. Do dupy, do dupy.
To co teraz jest?
Teraz jest y, chleb i kuchnia polska.
Kuchnia polska.
Tak.
Tak.
To jak to się teraz nazywa?
E, Wołomin.
Tak, właśnie.
Wołomin. No jest w tym pewna egzotyka. Ale proszę pana, co z tego, że kuchnia polska? Zaprosiłem kolegę, bo chcieliśmy zjeść coś z Dalekiego Wschodu.
No, tak.
E, z Dalekiego Wschodu tylko kiełbasa podlaska.
A i, i, i jakoś jest szczególnie nazwana? Nie.
Ty, i oto nowe menu.
A.
O, fantastycznie.
A, dobrze.
Proszę.
Zobaczmy, zobaczmy, warto zobaczyć.
Hmm?
Czym, czym, tu, kartę, tu, o tu. Czym panowie zaryzykują?
Bo on, on, chyba panu ten flamaster przerywa, nie? No tak jakoś...
Mógłby, mógłby pan nam trochę poczytać, bo od samego patrzenia na te krzaczki to nam się w głowie kręci, wie pan, bo...
Dobrze. Y,
Co to, co to jest to na przykład?
a, y, golonka.
Golonka.
Golonka pięć smaków.
Nie. Dalej, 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 dalej.
Dalej. Y, psa.
Co psa?
Psa.
Jak psa, jak psa.
Ty, uwaga, zagadka.
Jaka zagadka?
Je, jaka psa szczeka?
Jaki pies szczeka?
Jaki... Jaki pies szczeka?
Jamnik?
Nie.
Pitbull!
Nie.
Alzacki owczarek nizinny.
Nie.
To jaki pies szczeka?
Niedogotowani. Laski jednak pan.
Wspaniały żart. Po prostu boki zrywacz. Ale co to jest ta psa?
No, no. Psa. Psa.
Pyza.
Pyza!
Pyza.
Pyza!
Je, jedna pyza?
Ale duża pyza.
A co jest w pyzie?
Golonka.
Dalej.
Dalej, dalej, dalej.
Dalej. E, sachi.
Co?
Jak, jak?
Sachi.
Jaki?
Szachy?
Ty, nie.
Yy, Warszawy!
Sa, sa, ha, sahi. Sachi.
Flaki.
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 Tak, tak, tak.
Flaki.
Nie, dobra, nie, nie, nie. Spokojnie, spokojnie. To się nie unosi tego. E, e, tak to my za Chiny... Przepraszam bardzo. E, tak to my nie dojdziemy. E, a jaka jest na przykład specjalność szefa kuchni?
E, Murastrytynkas.
<laughs>
A to żart był, tak?
Żart, żart.
Nie.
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 Ale gotować potrafi.
Tata, taki z siebie wypruwa.
Może poczekaj, poczekaj, spokojnie. E, jeszcze inaczej. A może pan nam coś wybierze?
A, no to może dupa.
O!
To ja wiem, ja tu już byłem.
Tak?
Dupa, proszę ciebie, to jest zupa.
A.
Zupa.
Dupa.
Zupa.
Dupa.
Zu, dupa.
Pa.
Spokojnie.
Zupa.
Dupa.
Spokojnie.
Pewnie z Randomia.
Nie, nie, nie. Y, z, z, y, bon, bon, bon ręka.
Bogdanka?
Bon, bon ręka.
Botwinka!
Botwinka.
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 Piąteczka.
Ach ty.
Dobra, masz ochotę?
Tak, dwa razy.
Dobrze, dwa razy botwinka.
Ka.
E, botwinka i chleb.
E, dobrze, ale, ale jeżeli chleb, to razowy, nie?
Ale to y, jednorazowy, wielorazowy?
Zmieniłem zdanie. Pszenny.
Pse, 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 psan, psa, psa, o! Psa, psanna!
Zmieniłem zdanie. Bułka.
Bułka!
I rogalik dla pana.
Tak.
Pan Bułka, pan Rogalik.
Ja rogal, tu bułka.
Tak.
Tu bułka.
Wszystko jasne? Dwa razy botwinka, bułka, rogal.
Tak, tak, tak.
Tak? Tak. I dla mnie jeszcze, uwaga, surówka.
Srutka.
Surówka.
Srutka.
Surówka.
Spokojnie.
Srutka!
Su, ru.
Poczekaj, stop, stop. Surówka! Surówka! Żelazo! Huta! Spust! Łabędy Katowice! Edward Gierek!
A łabędy, łabędy gotowane, smażone?
Surówka!
No srutka! Srutka!
Surówka, surówka.
Srutka!
Posłuchaj, kolego. Jesteśmy bardzo głodni. Chcieliśmy coś zjeść na szybko.
A,
Liczę teraz do trzech i ma tu być botwinka dwa razy, rogal, bułka i surówka.
Spokojnie, spokojnie.
a, ty,
Tylko żeby surówka była spora.
Spokojnie.
to duża.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Spora.
No duża!
Spora.
Jak nie duża, to średnia!
Surówka spora. Liczę do trzech. Raz.
Którego pora? Lewego, prawego? Ja nie wiem, pan mówi?
Spokojnie.
Liczę do...
Ma, proszę.
Liczę do trzech.
No, moment.
Raz. Dwa.
Nie ma. Kocham cię.
Jak to nie ma? A co jest?
Kaszanka!
Jaka kaszanka?
Straszna kaszanka!
Jaka straszna kaszanka?
Jest straszna kaszanka, bo kuchnia zamknięta.
O ty, kuty, kuty. O ty, kucharzu jeden ty! To ty zamykasz kuchnię o czternastej?
Nie, nie ja zamknąłem!
A kto?
Wibowicz!
Kto?
Sanepid!
A, słuchaj.